Cześć kochani, witam Was. Słuchajcie, robimy czytankie krótkie. Jakie emocje w sobie tłumicie? Zerkniemy sobie. Oczywiście te osoby, które nie są na moim, są tylko na tym kanale. Zapraszam Was oczywiście na Tarot z kielichem 1. Słuchajcie, lecimy. Grupy do wyboru są dwie. Grupa pierwsza. Mam nadzieję, że nie będzie tak ciemno, jak widać. Grupa druga. I pamiętamy, czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. Zerkniemy sobie dla grupy pierwszej. Ja chyba będę musiała tu światło jakieś zapalić. <clears throat> Zerknijmy. Jakie emocje w sobie tłumicie? Jakie emocje? Nie, ja muszę zapalić światło. Lepiej, lepiej. Dobra. Jakie emocje w sobie tłumicie? Grupa pierwsza, kochani. I zaczynamy. O! Kochani, pożegnanie, pożegnanie, dylematy macie z tym, czy się pożegnać, czy nie. <clears throat> Takie odnoszę wrażenie. Wy się zastanawiacie, czy się pożegnać, czy iść w coś nowego, czy się otworzyć w ogóle, kochani. Tak jakbyście mieli problem z pożegnaniem jakichś dylematów, jakichś problemów. Jesteście na rozstaju dróg, stoicie w... No macie wybór, jesteście na rozdrożu. Nie wiecie, czy iść w zmiany, czy cały czas trwać. To jest ciekawe. No dobra, lecimy. Zobaczymy, co dalej. Ja mam wrażenie, że jesteście tutaj na etapie transformacji, na etapie zmian, czyli już te zmiany w was się zadziewają. Doszło do, że tak powiem, rozpaczy, do płaczu. Doszło do takiego momentu w waszym życiu, że popsuło się wszystko, nie ma tego zadowolenia, jest płacz, chcielibyście, żeby coś się zmieniło, coś się ruszyło. Rozpaczacie nad tym, co się wydarzyło, co się popsuło. Chcecie być zadowoleni i wyczekujecie tego. I teraz jest taki czas zmian, tak jak mówię, transformacja u was zachodzi, kochani. To, jakie tłumicie w sobie uczucie, ja myślę, że nie potraficie pożegnać się z tym, co się wydarzyło w waszym życiu, co doprowadziło do płaczu, do rozpaczy, kochani.
Co więcej, wy macie marzenia, chcecie otworzyć swoje serduszko, chcecie powolutku otworzyć się, ale jesteście przeciążeni psychicznie. Co więcej, jakie tłumicie w sobie uczucia, kochani? Bardzo mocno skrywacie to, że jesteście w tej chwili na rozdrożu. Mam nadzieję, że widać wszystko, widać, że jesteście, że stoicie, że tak powiem, w przeciągu, kochani. Staracie się słuchać swojej intuicji, staracie się mieć kontrolę nad swoimi myślami, nad wnioskami, które wyciągnęliście, ale też staracie się kontrolować wszystko to, co macie. Może inaczej, to, co trzymacie w tajemnicy. Natomiast wychodzi na to, że wy chcecie się ustabilizować, wy chcecie zwyciężyć. Bardzo mocno się tego trzymacie. Problem polega na tym, że nie wiecie, w którą stronę iść i co macie zrobić. Jakie tłumicie w sobie emocje, kochani? Tak jak mówię, pożegnania, braku, rozpaczy, tak? Tego, że wyczekujecie, aż w końcu ustabilizujecie się, kochani. Ja nie mówię, że emocje sięgają tutaj zenitu, bo nie, absolutnie. Wy musicie, kochani, uleczyć swój lęk, swoje zmartwienia. Mam wrażenie, że pożegnać się tak jakby ze strachem o to, czy dojdziecie do równowagi emocjonalnej, czy uleczycie się tej równowagi emocjonalnej, wam brakuje tego uzdrowienia się. Macie przemyślenia co do tego, żeby stanąć na równe nogi. Jakie tłumicie w sobie, kochani, emocje, uczucia? Bo przede wszystkim jest dużo w was uczuć, dużo, tylko wy nie wiecie, co wy macie z tym zrobić, jak wy macie dokonać zmian, żeby ta równowaga była. Wy chcecie bardzo mocno tutaj zadziałać, kochani. Bardzo mocno trzymacie się swojego planu i przede wszystkim staracie się zachować wszelką kontrolę, kontrolę z emocjami, żebyście nie byli zbyt emocjonalni. Co więcej, brak wam równowagi, kochani, brak wam równowagi i tak jakbyście bardzo mocno chcieli stanąć na takim twardym gruncie. Celem jest radość, celem jest szczęście. Jaka jest rada dla was? Czyli te emocje, które tutaj, to już nie będę się powtarzać, tak? Tłumicie, kochani, te pożegnanie, ten rozpacz. Nie potraficie się z tym pogodzić. Rada dla was, kochani, jaka jest?
Wy szukacie drogi do miłości w ogóle. Radą jest to, żebyście przestali walczyć o takie uziemienie się, o zakotwiczenie. Bądźcie otwarci, kochani. Macie kreatywne naprawdę pomysły, pełną głowę pomysłów. Powolutku, na spokojnie zacznijcie się otwierać. Ja myślę, że <laughs> powolutku, na spokojnie, a tu wychodzi na to, że zmiany tak czy siak przyjdą, równowagę znajdziecie. Otwórzcie się na te zmiany, kochani. Walczcie o swoją stabilność, o to, żeby się przede wszystkim zrównoważyć, o swoje zadowolenie. I nie bójcie się przede wszystkim, nie zamartwiajcie się o swoje uziemienie, o swoje zakotwiczenie, o swoją stabilność. No, taka jest dla Was rada. Jeżeli znajdują się gdzieś osoby, które próbują pocieszyć się gronem znajomych albo jakąś imprezą, to tutaj jest, karty podpowiadają, żebyście nie robili głupich kroków. Głupich kroków przy alkoholu. Ok, znaki zodiaku. Mamy byka, raka w ogóle na starcie, skorpion, raczek znowu, baran, lew. Co my mamy? Bliźnięta oraz wodnik. Kochani, dzięki za uwagę. Pozdrawiam Was. Pa. Witam się z grupą drugą, kochani. Lecimy. Zerknijmy, jakie emocje tłumicie w sobie. Jakie emocje tłumicie w sobie, kochani. Ukrywacie, tłumicie. No proszę, jak pięknie. Ciekawe. Tu chodzi o wasze działania ogólnie. Wasze działania. Wy chcecie być w pełni szczęśliwi. Ja mam wrażenie, że staracie się zachować równowagę. Równowagę w tym. Wyczerpiecie radość i energię w ogóle. Tak jakbyście ładowali sobie baterię z takiej równowagi w dawaniu i braniu, z wszelkich działań, które prowadzą do równowagi w dawaniu i braniu. Wy tutaj macie multum energii, tak jak mówię, czerpiecie z tego światełko, radość, szczęście, zadowolenie. Jakie tłumicie w sobie energię, kochani? Przede wszystkim staracie się powstrzymywać, jeśli chodzi o kontrolę, staracie się, już nie mówię o zachowaniu, ale tak jakbyście nie chcieli przejmować kontroli w ten sposób. Wy nie kontrolujecie niczego, Ja nie widzę, żebyście byli bezsilni, tylko czas takiej mocy sprawczej u was, tak jakbyście w ogóle nie... Tak jakbyście się nie przejmowali tym, czy macie siłę, czy jej nie macie, kochani. Planem jest to, żeby czerpać radość, zadowolenie z relacji, być może z równowagi, tak? Wy odsuwacie się od wszelkich sporów, czy to w domu, czy to przy relacjach. Jakie tłumicie w sobie, jakbyście w ogóle nie chcieli uczestniczyć w jakichś, nie przejmować jakiejś takiej kontroli, tak? Pokazywać jakąś taką wyższość, czy jakąś taką siłę. No. Jakie tłumicie w sobie, kochani, emocje? Jakie tłumicie w sobie emocje? Pokazuje mi się w ogóle idealna para w działaniach, czyli oboje, tak jakbyście, kochani, byli tutaj zrównoważeni. Jedna osoba daje drugiej tyle samo, co dostaje. Ja mam wrażenie, że wy, kochani, realizujecie swoje plany. Oboje jesteście otwarci tutaj na wszelkie działania, wszelkie plany. Myślę, że są stawiane granice, jeśli chodzi o jakiekolwiek zatrzymanie się w miejscu. Zatrzymanie się, zawiśnięcie, wstrzymanie jakiejkolwiek energii, wstrzymanie jakichkolwiek planów, ale tak samo wstrzymanie jakichkolwiek uczuć. Wy jesteście naładowani energetycznie, naładowane macie baterie, kochani. Wy nie chcecie niczego spowalniać i niczego nie chcecie zatrzymywać. Tak jak idziecie, tak jak mówię, z prądem. Tfu, z prądem? Tak, płyniecie z prądem, kochani. Wy cały czas jesteście otwarci, otwarci uczuciowo i emocjonalnie. Także nie widzę, żebyście tłumili jakiekolwiek uczucia. Tu jest radość, tu jest szczęście, tu jest zadowolenie, jest stabilność, odnosicie sukcesy. Kurdeż, jest pięknie. Kombinujecie przy realizacji planów, działacie, jesteście w energii, nie jesteście w energii biernej. No. Jakie tłumicie? Jedyne, co wy możecie tłumić, to, kochani, możecie czuć jakieś zniecierpliwienie, jeżeli chodzi o coś, czego wyczekujecie bardzo mocno. No. A tak to jest... Fu, fantastiko. Dobra, lecimy, jeśli chodzi o radę. Rada dla was. Rada dla was. Chociaż nie wiem, czy jest tutaj potrzebna.
Jeżeli macie, kochani, jakiekolwiek dylematy i stoicie na rozdrożu, to przede wszystkim stawiajcie na siebie, stawiajcie na spokój, na harmonię, na stabilność. Wy macie moc sprawczą, możecie działać, możecie iść w kierunku stabilności. Mądrze dokonujcie wyborów. Uciekajcie przede wszystkim od sporów, od konfliktów. No. I starajcie się cały czas zachować równowagę. Starajcie się. Szansa przed wami jest na zrównoważoną przyszłość, na równowagę w przyszłości. Jeśli chodzi o znaki zodiaku, co my mamy? Lwa, znowu lwa, co my jeszcze tu mamy? Rybki. Może być baran, strzelec. Baran, strzelec. No i co? I kto jest? I lew. No, ognisty. Dobra. Dziękuję za uwagę. Pozdrawiam Was. Pa.